Jadł i grał.
Hajlek, witam w pierwszym odcinku z grania z oszołomem.
O, już no. <laughs> Możemy zaczynać.
No idealnie.
Dobra, to ty pracuj, a ja se dokończę jeść. Kurwa, kto oliwki wymyślił?
Adolf Hitler.
O Jezu, jakie niedobre.
Weź nie wbijaj w MC jeszcze. Wszystko jest ustawione. Professional Game Play. No. To co mamy w planach właściwie? Idziemy szukać wioski, czy znowu robimy gdzieś na totalnym zadupiu, kurwa, dom?
Ja bym jakieś fajne miejsce na dom znalazł.
Ostatnio wyszło tak, że robiliśmy 500 tysięcy z fas, nie? Gati.
No i w ciągu 30 dni mieszkaliśmy w trzech miejscach.
To też jest racja. Czekaj, ty wbijasz w TMC, kurwa, kiedyś?
Kurwa, jem, jebany debilu.
No i chuj. Ale nie przeklinaj, dzieci to oglądają.
Ogromny. <laughs> Tymczasem początek, a znaczy ruchanie kury.
Ej, tam głupoty gadasz. Każdy początkujący YouTube tak zaczynał. Każdy początkujący YouTube, a i real oczywiście, nie?
Ale mam film, jak chłopak kurę ruchał.
<laughs> Ty.
<laughs> Już zasłyszałeś.
On to się nagrał.
Kurwa, jak ty przyjedziesz do mnie, to będzie taki content.
Ja do ciebie?
No, albo w Sławie. No, zależy.
No, w Sławie będzie kontencior.
No. <laughs> O Jezu.
Zapraszamy na streamy na Twitchu, które się pojawiają raz na sowiecki rok.
<clears throat>
Kiedy ostatnio właściwie stream był na Twitchu?
Nie pamiętam.
Chyba na początku roku gdzieś. Albo nie, chyba w maju był jakoś, albo w kwietniu.
No.
Włączyłem na godzinę albo dwie streama.
Ale wakacje będą, vlogi kurwa robione, tylko nie ma czym. A takie wiesz, kamerki nie mam takie wiesz, się na łeb zakłada i wyglądam jak pedał.
No, no. <laughs>
Trzeba mieć ten kurwa.
I bez tego wyglądasz.
Sami mo. <laughs> Też. Czaisz ten. Patrzysz, kurwa, jedziesz z taką kamerą przed oczami dosłownie, nie? Z telefonem przed oczami, kurwa, nie? Ktoś ci patrzy na telefon, a tam porno, kurwa. <laughs> Nie, nie chodzi o to, że się zesrałeś.
To nieźle się zesrałem.
Ja wiem. Tak naprawdę wszystko pod odcinek.
No. W wakacje pojawi się konto tak stamy do paczkomatu.
<laughs> Co też. Bycie kuj. <laughs> Subskrybujcie, lajkujcie.
Nie. Ej, gin! Ej,
Ale ten film będzie miał demonetyzację, kurwa.
tutaj.
O fuck, widziałem go. Dawaj na plainsy.
No. Dobra. Skaczę! O kurwa, ogórek. Kurwa, chcę zjeść. Jest 13, ja jem obiad. Śniadanie.
Ja jadłem kolację przed chwilą.
O, no świetnie, A to bagna to jest jeszcze lepiej.
Bagna! Idziemy na bagna, chuj mnie to.
Zapomniałem.
Są te nowe bagna.
Weźmy przeczekajmy może w ogóle tą noc. Wejdź.
Ja przecież mam łóżka, jesteśmy debilami.
Skąd ty masz łóżka?
Bo kurwa wełnę mam.
Kurwa.
Miałem.
Jak miałeś?
No zdobyłem kurwa, co ty myślisz sobie, że co ja jestem kurwa. Czekaj. Weź patrz, czy żaden komornik nie idzie. Wypierdalaj. <laughs> Wiesz, jakie jest ulubione jedzenie osób z rakiem?
Nie.
Rak.
To miało być śmieszne.
<laughs> Rak jest śmieszny w każdym...
Co to jest za wyspa tam?
<laughs> Płyniemy tam. Ej, tu. Rak jest śmieszny w każdej postaci.
Moje. O, świnia. No, Żydzie ty.
To nie ja, to świnia.
Kurwa. Ja zaraz uduszę.
I zależnie te świń, wieprze jeszcze co tam są. Tylko wieprza.
Gdzie są? Wieprzy, chodź tu. O, już tu knurze. Idę do tego knura. Pa! On się nie spodziewał.
Mnie tam nie ma.
Kurwa. Ciężko mi się oddycha, jakbym raka miał.
<laughs> To nie przypadek.
Ale serio.
Kurwa, daj im spać.
Co? Ale pierwszy. On się zobaczył. Pierwszy.
Spać.
Kurde.
No, napad na fabrykę jabłek.
Szefie! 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 Ono! Ej! Ej! Potrzebuję na skok kogoś na hurtownię jaboli. Idziesz dzisiaj?
To długo?
Co?
Długo to poszło?
Z pół godziny opierdolimy ją.
Dobra.
A o której?
No, który masz ty?
Dobra. To ja będę wieczorem, dobra? Weź łom i siekierę, dobra?
Dobra.
Ty też idziesz? Idziesz na skok? Na hurtownię jaboli, na skok? Na hurtownię jaboli, na skok.
17 lat temu.
Idziesz. Nie. Czemu?
Gdzie?
Ty masz rower. Ej.
A gdzie to jest?
Mikulczyca.
No kur.
Nie piszesz się? A ty piszesz się, nie? A umyjesz uszy?
Dobra, mówię ja.
Dobra.
A umyjesz uszy?
Weź spadającą tablicę, kurde. Spadająca tablica. Niżej. Niżej. No. To jest prawdziwa polska szkoła.
No. A u was macie tablicę na kredę?
No, jedną.
A u nas to w ogóle.
No, prawdziwa polska szkoła.
Ale pierdolnij, bo zaraz pani przyjdzie. Ej, zaraz pani przyjdzie. Żalus!
To ty już kręcisz?
No, dawaj, bo pani przyjdzie zaraz.
Polska.
Napierdalaj.
Nie takie zaraz tam.
Tak, Kuba, Kuba, dobry Kuba.
Ale tu siwo, kurwa.
Brud! 3, 2, 1!
Weź, kurwa. Wpisz, jak szybko zwolnić się z lekcji.
No. Co?
Wpisz, jak szybko zwolnić się z lekcji. Chyba tak się nazywało. <laughs> Wpisz, F12 mogłeś wejść. Wpisz, jak szybko zwolnić się z lekcji, kolego.
Co się dzieje? Piosenka o komarze.
Nie ma.
No wpisz enter, kurwa, debilu. Ty masz stronę główną. O to.
To jest nasza strona główna na Grzybcio.
A jeszcze zero. Ja mogę nagrywać całą pamięć.
Trzeba powtórzyć. To jest moja strona główna.
A zobacz naszą stronę główną na tym.
F5 daj. Coco Jumbo. Palenie gumy rowerem. Mene, gdzie idziesz? Tak, bo noc jest znowu, kurwa.
A bo my w Minecrafcie jesteśmy.
Idealnie.
Komar to jest zwierzę.
Gramy.
Kurwa.
Widzisz komara, jak mu dupa świeci, przypierdol mu gazetą, że nie poleci.
Skacz! <laughs> Idiota. Dom w takim kształcie, czekaj, ja ci pokażę.
W kształcie swasty.
Nie, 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 inny. W takim o kształcie, taki większy, wiesz, o co chodzi? Idealna muzyka. Czekaj, idź po łóżko, ja znajdę ten.
Jak mam iść po łóżko?
No ty masz na górze łóżko, kurwa.
A. A bo ty to nagrywasz wszystko.
No, tak jakby.
<laughs>
Czemu ja to mam zapisane?
Będzie trzeba później powycinać tam trochę.
Pierdolisz głupoty.
O nie. A to chcę wysłać na grupę.
Robimy stół tenisowy?
Co kurwa? Co można puścić jeszcze? O.
Wąż rzeczny, dudu tu dudu jest niebezpieczny.
O, idealnie!
Dudu tu dudu jak cię chapnął, tu dudu tu dudu.
Czemu ty masz X-ray?
Co?
Ty kurw.
Żelaza, ty chcesz farmę, dom robić?
No pewnie.
Czy my nic nie mamy?
No i chuj.
Nie wiem, pójdziemy do Chińczyka. Ja se ustawię na ten. Ja se ustawię na dzwonek Makumbę.
I ty do mnie zadzwonisz, ja będę miał na full ten powiadomienia.
Ja pierdolę. Tak, jeszcze pójść na sobie na dzwonek, atakować rzutki.
No, <laughs> dawaj, tak.
Jak się zaczął komunizm?
Nie wiem.
Od wielkiej komunistycznej rewolucji październikowej, ale ona nie była ani wielka, ani komunistyczna, ani październikowa.
Ja.
Czemu? Śmiesznie będzie.
Ja wolę z nim nie grać w Minecrafta. Jeszcze się zemści po naszym ostatnim serwerze.
No on szykuje plany.
Pamiętam.
Był w szkole ostatnio? Powiedz, że nie. Jak był w szkole ostatnio?
Nie. Nie.
No właśnie, wiesz, a był kiedy ostatnio był w szkole?
Rok temu.
No to wiesz co, a rok temu co się stało?
Zniszczyliśmy go serwer prawie.
No właśnie, <laughs> więc.